Agnieszka Kaczorowska wkrótce zostanie mamą. Tancerka i jej mąż, Maciej Pela, spodziewają się swojego pierwszego dziecka. Nie mogą już się doczekać, kiedy maleństwo przyjdzie na świat. O tym, jak Kaczorowska czuje się w ciąży oraz jak mąż realizuje wszystkie jej zachcianki, przeczytacie w nowej gali. Zaś dziś rano para zdradziła płeć dziecka. Zrobili to w nieoczywisty sposób, przy okazji wspierając Fundację Akademia Przyszłości. Szczegóły akcji oraz płeć dziecka Kaczorowskiej i Peli sprawdzisz poniżej. Agnieszka Kaczorowska urodzi córkę. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela zdradzili, że spodziewają się córeczki. Niedawno para zapytała followersów na Instagramie, chłopiec czy dziewczynka. Wbrew pozorom, nie chodziło wcale o próbę zgadnięcia, czy Agnieszka urodzi córkę czy syna, ale o to, komu Kaczorowska i Pela sfinansują indeks sukcesów Akademii Przyszłości. Zdecydowaliśmy się zaangażować w Akademię Przyszłości, ponieważ lubimy pomagać spełniać marzenia. Dzieci zawsze były dla nas ważne, uczymy je tańczyć. Jeśli tym, które startują z pewnymi trudnościami, możemy dodatkowo pomóc, robimy to z przyjemnością, mówią małżonkowie. Zgodnie z sugestiami fanów, Agnieszka i Maciej kupili indeks dla chłopca, a konkretnie dla Kubi, dziewięciolatka, który w przyszłości chce zostać tancerzem, policjantem lub youtuberem. Chłopczyk marzy, aby mieć siostrę, żeby mama była zdrowa oraz aby jego rodzinie nie brakowało pieniędzy. Gdyby mógł zmienić coś na świecie, zlikwidowałby wojny, smog i głód. W Akademii Przyszłości Kuba pracuje ze swoim tutorem nad przezwyciężeniem trudności w nauce ortografii oraz polepszeniem koncentracji na lekcjach. Pomimo trudności w szkole i domu, jest uważany za bardzo pogodne, dzielne i serdeczne dziecko. Mówi o sobie, że jest wesoły, koleżeński i szalony. Kaczorowska i Pela zachęcają innych, by zaangażowali się w Akademię i wsparli najmłodszych na drodze do spełniania marzeń.
Przy okazji Agnieszka i Maciej zdradzili, że sami spodziewają się córeczki. Dziewczynka przyjdzie na świat już wkrótce. Zaspokajając ciekawość, my spodziewamy się dziewczynki, napisała Kaczorowska na Instagramie. Gratulujemy. Wyświetel ten post na Instagramie. Kochani, troszkę przekornie pytaliśmy chłopak czy dziewczyna. Ale wszystko po to, aby pomóc małpka Akademia Przyszłości. Przesuń w prawo i obejrzyj filmik. Więcej waszych komentarzy było na chłopca, dlatego to właśnie chłopiec, Kuba, podopieczny Akademia Przyszłości otrzymuje od nas indeks sukcesów biała uśmiechnięta twarz. Ty też możesz pomóc fundując indeks. Wejdź na stronę w w w kropka akademii i wybierz dziecko. Dziękujemy za udział w zabawie i za wszystkie komentarze. A zaspokajając ciekawość. My spodziewamy się dziewczynki. Pelątko Pelakowelo post udostępniony przez Agnieszka Kaczorowska-Pela, małpka Aga Kaczor, K cztery, dwa tysiące dziewiętnaście o godzina pierwsza pięćdziesiąt siedem P D T.